Witajcie moi drodzy. Dziś porozmawiamy o tym, dlaczego osoby toksyczne odzywają się tak nagle do nas przed świętami. Co zrobić w takiej sytuacji? Jak ochronić siebie? Co zrobić w sytuacji, kiedy osoba toksyczna znów zaczyna mieszać w tym twoim życiu i ty wiesz, że spory chaos wprowadzi to w twoje emocje? Co zrobić w sytuacji, kiedy czujesz, że trudno ci było po tym toksycznym związku się w jakiś sposób otrząsnąć, a tutaj nagle, ni stąd, ni zowąd ta osoba się odzywa. Jak masz sobie poradzić? Jak nie stracić tego, co już wypracowałaś? I ostatnio, jak to w każdym momencie takim przedświątecznym, dostaję coraz więcej pytań, czy to mailowych, czy na konsultacjach indywidualnych, właśnie o tą kwestię nagłego odzywania się osoby toksycznej. I to nie jest przypadek. To nie jest tak, że ta osoba w tym momencie jakoś przypadkowo zaczyna o tobie myśleć. To jest schemat, który przerabia wiele osób. To nie tylko ty tego doświadczasz. Wiele osób musi się zmierzyć z sytuacją, kiedy właśnie ze względu na taką ogólną sytuację, czyli mamy święta, osoba toksyczna w jakiś sposób będzie szukała z nami kontaktu, ale czy my przed tym potrafimy się obronić? Bo pamiętajcie, że osoby toksyczne mają swój sprawdzony schemat działania, który pojawia się często w bardzo specyficznych momentach. Są to święta, są to różne rocznice, są to jakieś wydarzenia w waszym wspólnym życiu, w waszej przeszłości, o którą może ta osoba toksyczna się zaczepić i to wykorzystać na swoją stronę. A więc wiele osób daje się wciągnąć w tą grę osoby toksycznej. Odżywa taka złudna nadzieja i mamy w sobie taką pierwszą i często automatyczną myśl, że skoro on czy ona się odzywa, to może on czy ona coś zrozumiała i może chce się zmienić, może teraz wszystko będzie inaczej. I w kółko i w kółko ta nadzieja w nas odżywa. A przed świętami ta nadzieja jest jeszcze silniejsza, bo z jakiegoś powodu wydaje nam się, że ten świąteczny czas to jest czas właśnie na wprowadzanie takich zmian. Że jeżeli teraz miałoby się coś wydarzyć, to jest to idealny moment i dlatego ta nadzieja często jest w nas dużo silniejsza niż w innym momencie roku. Natomiast tu już na samym początku chcę Cię uzmysłowić jedną rzecz. Pamiętaj, że to, że do Ciebie odzywa się przed świętami osoba toksyczna, to jej motywacja nie wynika z chęci naprawy tej relacji, to są tylko i wyłącznie egoistyczne pobudki. Osoba toksyczna jest egoistą, dlatego potrafi wykorzystać takie właśnie różne momenty w roku, żeby jeszcze łatwiej wciągnąć cię w tą swoją emocjonalną i toksyczną grę.
I musisz sobie uświadomić, że to odezwanie się toksycznej osoby przed świętami to jest jej sposób na odzyskanie kontroli. To jest też sposób na to, że osoba toksyczna buduje sobie w ten sposób swoje ego. I tutaj działa bardzo prosty mechanizm. Osoba toksyczna kolejny raz udowadnia sobie, że może w każdym momencie wrócić do twojego życia. Taka osoba udowadnia też sobie, że ty nigdy się nie uwolnisz, że nigdy nie przestaniesz jej kochać, bez względu na to, co ona zrobi. A więc to zobaczcie, jak buduje ego toksycznej osoby, która się czuje wręcz bezkarna, może przekraczać nasze granice, ale ma poczucie, że kiedy tylko chce, może do tego naszego życia wrócić, że my i tak zawsze o nim myślimy, tęsknimy, kochamy i zawsze jesteśmy gotowi na to, żeby dawać drugą szansę. To właśnie w taki toksyczny sposób buduje ego tej osoby. Tutaj mamy jeszcze tą sytuację, że osoba toksyczna z tych egoistycznych powódek wraca do nas, próbuje wrócić, szuka tego kontaktu tylko po to, żeby zaspokoić swoją potrzebę uwagi. Czas świąteczny dla wielu toksycznych osób to jest moment, kiedy musieliby się zmierzyć z tym, że są samotni, że coś w życiu im nie wyszło, a więc zamiast tego szukają znowu kontroli, uwagi, zainteresowania, odpychają te wszystkie swoje złe myśli, właśnie wchodząc w tą swoją schematyczną, emocjonalną grę. Te trudne momenty przykrywają tym, co jest im dobrze znane. A dobrze znana jest im manipulacja, kontrola innych, wpływanie na innych, budowanie swojego ego. To jest wszystko to, co ty doskonale znasz i to buduje toksyczną osobę. Natomiast ktoś na tym traci. Najczęściej tracisz to ty. I dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć świadomość tych egoistycznych pobudków. I chodzi o to, że często masz wrażenie, że pomimo tak wielu wysiłków, żeby odzyskać spokój, równowagę, harmonię w życiu po tym rozstaniu z toksyczną osobą, taki kontakt tej osoby przed świętami to wszystko burzy. Znów masz poczucie, że zostajesz wciągnięta w ten wir emocjonalnej gry, że masz poczucie, że jeszcze nie zabliźniły się te wszystkie rany, nie odrobiłaś tych wszystkich lekcji, a już musisz się mierzyć z tym znowu. A więc widzicie, dlaczego jest to taka trudna sytuacja i dlaczego tak wiele osób po prostu pyta, jak się zachować, co zrobić w tej sytuacji, bo my się w tym po prostu gubimy. I tu warto sobie uzmysłowić, dlaczego toksyk wraca do nas przed świętami, dlaczego się odzywa.
Czym jest podszyty ten jego schemat? I tu mamy takie trzy główne powody. Chodzi tutaj o to, że toksyk nie chce być sam, toksyk chce odzyskać kontrolę i toksyk chce zastosować tak zwany kasownik. Teraz rozwinę te punkty i myślę, że zobaczysz doskonale właśnie zachowanie osoby toksycznej i jej właśnie takie egoistyczne motywacje do tego, żeby wrócić do twojego życia, żeby szukać tego kontaktu. Toksyk nie chce być sam i tutaj jest to związane z tym, że prawdopodobnie coś mu w życiu nie wyszło, a ty masz być taką opcją pocieszenia. Masz załatać tą jego emocjonalną dziurę. Bardzo często jest tak, że toksyk odchodzi z naszego związku do innego związku, tamten związek nie rozwija się tak, jakby on chciał, no bo na przykład ta druga osoba szybko rozpoznaje, że jest to osoba toksyczna, a więc traci ten związek przed świętami i szuka pocieszenia. I to ty masz być tym emocjonalnym pocieszeniem, to ty masz być tym chwilowym plasterkiem, który chce wykorzystać, by tylko nie poczuć się samotnie. Toksyk chce zagłuszyć tą pustkę i dlatego szuka osoby, która kiedyś była dla niej osobą, przy której czuła się komfortowo, przy której miała uwagę, a więc to jest taki bardzo wygodny plasterek. Jednak musisz pamiętać, że to nie jest żadna miłość. To nie jest to, że on szuka ciebie w tym momencie, kiedy czuje się samotnie, kiedy czuje pustkę. To chodzi tylko o unikanie samotności. O to, że będziesz tym plasterkiem, ale kiedy ta sytuacja napięcia zniknie, to on się dokładnie tak samo zachowa jak wcześniej. A więc toksyk nie chce być sam, ucieka od tej pustki i tą pustkę wypełnia sobie właśnie tobą. Chwilowy plasterek, chwila ukojenia, tylko dlatego, że kiedyś on miał od ciebie uwagę, byłaś dla niego źródłem jakiegoś poczucia komfortu i on to wykorzysta, a potem znowu zniknie. I on będzie sobie dalej budował życie tak, jak chce, a ty znowu zostaniesz z wątpliwościami i z kolejnymi ranami emocjonalnymi. A więc toksyk nie chce być sam, chce uciec od samotności. To jest punkt pierwszy, dlaczego on akurat wraca przed świętami. Drugi punkt. Toksyk chce odzyskać kontrolę i chce uświadomić sobie, że naprawdę ma tą kontrolę taką, jaką sobie myśli, że ma. A więc chodzi tutaj o to, że w większości przypadków toksyk, kontaktując się z tobą, chce udowodnić samemu sobie oraz również tobie, że nadal ma nad tobą emocjonalną kontrolę. I pamiętaj, że jego ten kontakt wzmacnia, natomiast ten kontakt ciebie osłabia, bo ty czujesz w momencie, kiedy on się odzywa i kiedy pojawiają się te wszystkie emocje, kiedy pojawiają się wspomnienia, to ty czujesz, że tak naprawdę się nie uwolniłaś. I to jest moment kluczowy.
Bo ty przez ten kontakt czujesz się słabsza, a on w każdym momencie tego kontaktu czuje się jeszcze silniejszy, jeszcze silniejszy i potwierdza tą swoją emocjonalną władzę nad tobą. Dlatego pamiętaj, że jeżeli dasz się wciągnąć w taką jego grę, jeżeli odpowiesz, to on może mieć coraz większe poczucie tego, że panuje nad twoimi myślami, twoimi wspomnieniami, że potrafi rozbudzić nadzieję, sentyment i że ostatecznie kontroluje twoje emocje, a więc jest to prosta droga do tego, żeby znów zrobił co chce, znów przekraczał twoje granice. A więc tutaj posłużę się takim prostym przykładem, który pojawia się bardzo często. A więc toksyk po dłuższym takim czasie milczenia pisze do ciebie takie zdanie: wiem, że nadal o mnie myślisz. I to jest takie testowanie twojej reakcji. I nawet, tak jak wiele moich klientek mówi, odpiszę temu toksykowi od razu z taką niechęcią, że wcale o tobie nie myślę, zacznie się jakieś tłumaczenie albo zacznie się nawet jakieś wypominanie tych krzywd, które ta osoba zrobiła, jak mam o tobie myśleć, skoro tak mnie skrzywdziłeś, ale to nie ma znaczenia, bo dałaś się wciągnąć w tą grę. I to on już steruje tymi emocjami. I mam masę przykładów klientek, które na początku właśnie odpisały nie, wcale o tobie nie myślę, a potem spędzały te święta z toksykiem, bo on wciągnął je po prostu w swoją emocjonalną grę i dla niego nie liczy się odpowiedź tak czy nie, liczy się jakakolwiek odpowiedź, bo kiedy ty odpowiesz, to on wie, że w tobie są emocje. Może szarpać za te emocjonalne struny i zrobić z tymi emocjami co chce, bo to jest dla niego gra, to jest zabawa, to jest sposób na to, żeby uciec przed pustką i przed swoją samotnością. I jest jeszcze trzeci punkt, który wam wspomniałem i który na pewno byście chcieli, żebym rozwinął, czyli chodzi o ten kasownik. Nie każdy wie, co to jest tak naprawdę taki kasownik. I kasownik to jest sposób na to, żeby toksyk wybielił samego siebie w swoich oczach, a więc on sobie w ten sposób udowadnia, że nic tak naprawdę złego nie zrobił, że jest całkowicie w porządku. I jak działa ten mechanizm? A więc toksyk w swoich oczach, jeżeli ty mu odpowiesz, to on od razu ma takie wrażenie, skoro ty się odzywasz, no to znaczy, że jest w porządku, że tak naprawdę nie przekraczał żadnych twoich granic, że nic złego nie zdarzyło się w przeszłości, a więc pojawia się kasownik. Dla toksyka od razu jest to taka informacja, wszystko jest ok, nic złego nie zrobiłem, jestem w porządku, no bo w innym przypadku to byś się w ogóle do mnie nie odezwała. Jak się odzywasz, no to znaczy, że ja nie mam nic sobie do zarzucenia. A więc można powiedzieć, że toksyk od razu po tym, kiedy mu odpowiesz, buduje w sobie takie przekonanie, że skoro my znów ze sobą rozmawiamy, to znaczy, że wszystko jest w porządku, że ja nie, ma, nie mam nic sobie do zarzucenia, a wręcz często toksyk uświadamia sobie, że miałem rację, że w sumie dobrze się stało, dobrze się tak potoczyło i dlatego tu jest bardzo ważna kwestia. Ty nie możesz liczyć na to, że toksyk się zmieni, ponieważ jeżeli wysyłasz mu ten jasny sygnał do tego, że jesteś otwarta na taki kasownik, to on się utwierdza w takim swoim fałszywym przekonaniu, że wszystko jest w porządku, że jego zachowanie jest okej, że ty to wszystko akceptujesz i że to wszystko mieści się w ramach twoich granic. Zobaczcie, jaki to jest sposób tłumaczenia toksyka, który ma on w swojej głowie. Szuka kontaktu, by potwierdzić to, że on jest w porządku, że on jest okej, że jego zachowania były dobre. Bo skoro ty dajesz się wciągnąć w tą grę, to mu wręcz to uzmysławiasz i on będzie z tego korzystał, że się na to godzisz. I prawdopodobnie będzie znowu w pewnym momencie dokładnie tak, jak kiedyś cię traktował i nie będzie miał z tego powodu żadnych wyrzutów sumienia, bo zastosował swój kasownik. A więc to była perspektywa, dlaczego toksyk wraca, co on ma w sobie, że szuka tego kontaktu właśnie przed świętami. A teraz spójrzmy na twoją perspektywę. Dlaczego jest to takie trudne z twojej perspektywy? Dlaczego to rozdrapywanie ran pojawia się w takim momencie, kiedy toksyk odzywa się do ciebie przed świętami? Dlaczego odżywa w tobie taka złudna nadzieja? A więc tutaj bardzo ważny punkt dotyczy tego, że bardzo długo prawdopodobnie walczyłaś o to, żeby uzyskać spokój, żeby pozbierać się po tej toksycznej relacji, a on ci to wszystko jednym ruchem, jednym es em esem, jednym mailem, jednym telefonem, jednym kontaktem po prostu odbiera. Bo prawda jest taka, że ty po toksycznym re-, po toksycznej relacji, po odejściu z takiego związku, na-, nawet lub po sytuacji, kiedy to on odszedł, na przykład do innej osoby, to ty potrzebowałaś czasu, żeby się pozbierać, żeby odzyskać równowagę, żeby zacząć od nowa, żeby odbudować to zniszczone poczucie własnej wartości, żeby odbudować pewność siebie. To wszystko wymagało czasu, a ten jeden kontakt to wszystko burzy. Często ludzie mają wrażenie, że to wszystko im odbiera, że to wszystko, co wypracowali, to już nie ma znaczenia, bo znowu wpadają w tą toksyczną grę, w ten chaos emocjonalny, który ich pochłania. I dokładnie wiesz, i czujesz to, twoja nieświadomość to czuje, twoja intuicja to czuje, że jeżeli dasz się w tą, wciągnąć w tą grę, to to, co wypracowałaś, może zniknąć. Jest jeszcze jedna rzecz, o której bardzo często mówią mi klienci. Chodzi o takie poczucie, że ciężko było ci się podnieść po tym toksycznym związku. Natomiast wiesz, doskonale to wiesz i czujesz to każdym fragmentem swojego ciała, że podnieść się po tym kolejny raz może być jeszcze trudniej. Bo wiesz, jak było teraz ciężko, a jak dasz się znowu wciągnąć, znowu narobisz sobie nadziei, to kolejny raz podnieść się może być dużo trudniej. Tak jak wiele osób, które same odeszły z toksycznego związku i toksyk odzywa się do nich przed świętami, to są osoby, które właśnie wahają się, bo jeżeli dadzą się wciągnąć w tą grę, to skąd mają pewność, że będą miały w sobie jeszcze siłę, żeby kolejny raz odejść? Często nie mają tej siły, bo wiedzą, jakie to rozstanie było trudne, jak trudno było się pozbierać, a więc jest to sytuacja, w której wpadają w pułapkę i kiedyś jeszcze mieli siłę, żeby się z niej wydostać, a teraz już nie mają, bo wiedzą, jaka jest to trudna droga. A więc tutaj musisz zobaczyć, że jeżeli po miesiącach pracy nad sobą właśnie zaczynasz myśleć o tych wszystkich wspólnych chwilach, pojawia się nadzieja, pojawia się sentyment, zastanawiasz się, czy nie popełniłaś błędu, to możesz być pewna, że jest to spowodowane właśnie takim niechcianym kontaktem. Ta osoba pojawiła się nagle w twoim życiu i znowu odświeżyła właśnie te wszystkie wspomnienia, a twoja pamięć jest wybiórcza, bo ty przestajesz pamiętać to, co było złe, a pojawia się sentyment, pojawiają się wątpliwości i na tym właśnie bazują toksyczne osoby. I tutaj drugi punkt, który dotyczy właśnie twojej perspektywy, to jest ta odżywająca, taka bardzo złudna nadzieja. Bo gdy toksyk się odzywa, bardzo często pojawiają się takie pozorne myśli pod tytułem: a może coś zrozumiał, może się zmieni, może tym razem będzie inaczej, może w końcu do niego dotarło, co tak naprawdę straci. Natomiast musisz pamiętać, że to jest automat, to jest silniejsze od nas, ta nadzieja to jest coś, co prawdopodobnie pielęgnowałaś w sobie przez wiele miesięcy lub przez, przez wiele lat, bo inaczej byś nie wytrzymała w tej relacji, inaczej byś nie zamiatała tego wszystkiego pod dywan, a więc ty do życia tą nadzieją jesteś przyzwyczajona. I pamiętaj, że ta nadzieja bardzo szybko potrafi ponownie ożyć, bo mamy taki szlak w naszym mózgu, który właśnie wydeptaliśmy, ciągle żyjąc tą nadzieją. I nawet jeżeli już przez ten szlak nie chodzimy, bo pojawiło się rozstanie, zdystansowaliśmy się, to kiedy ta osoba odzywa się w tak specyficznym momencie, jakim są święta, to ten szlak w naszej głowie, który był tak mocno wydeptany, bo my ciągle w tą nadzieję brnęliśmy, to on bardzo szybko się zapala i bardzo szybko pojawia się intensywna nadzieja, że może teraz wszystko się ułoży, że był sens o to wszystko walczyć. Natomiast musisz pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie iluzja. Osoby toksyczne bardzo rzadko zmieniają swoje schematy, ponieważ ich schematy dają im wygodne życie. A dodatkowo, jeżeli zobaczysz ten mechanizm kasownika, o którym ci opisałem, to widzisz wyraźnie, że przecież ten kontakt, który toksyczna osoba szuka, to jest dla niej wystarczające potwierdzenie, że wszystko jest w porządku. Czemu ta osoba ma się zmieniać? Czemu ma cię traktować inaczej? Czemu ma ci dawać więcej szacunku, uwagi, miłości?
Skoro ty akceptujesz to wszystko, w momencie, kiedy ta osoba się odzywa, to ty też się odzywasz i dajesz się wciągnąć w tą grę. Zastosowanie kasownika pozwala tutaj toksycznej osobie nic nie zmieniać i jednocześnie wmawiać sobie, że wszystko jest w porządku. Bo przecież inaczej, w innej sytuacji, to byś nie chciała tego kontaktu. Nie pozwoliłabyś ponownie wejść mu do swojego życia, a tak pozwalasz wejść mu do swojego życia, on stosuje kasownik, a więc nie ma tu szans na jakąkolwiek zmianę. I pamiętaj, że z twojej perspektywy bardzo ważne jest to, żeby sobie uświadomić, że odnowienie takiego kontaktu to jest rozdrapywanie jeszcze bardzo świeżych ran, takich niezabliźnionych ran. Pamiętaj, że ten jego powrót, ten jego kontakt może ci przypomnieć o tym bólu, który ci zadał. Ale nie będzie to taki ból, który pojawi się na początku. Ty ten ból, te wszystkie rany, które jeszcze się nie zabliźniły, to wszystko będziesz ukrywała przed sobą. I w tym właśnie pomoże ci nadzieja. Nadzieja przykrywa nam to, co złe. Natomiast pamiętaj, że ta relacja znowu się skończy. I ten ból, ten smutek, to wszystko uderzy w ciebie ze zdwojoną siłą, bo nadzieja się rozwieje, a wtedy to wszystko, te trudne emocje do ciebie dotrą. I tutaj bardzo wiele osób mówi mi o takim poczuciu, kiedy ta osoba toksyczna znowu wciąga ich w tą swoją manipulacyjną grę, że te osoby mają poczucie, że cofają się w swojej drodze do zdrowienia, do rozwoju, do utrzymania takiej, odzyskania takiej życiowej równowagi. I można powiedzieć, że osoba toksyczna odbiera ci tą wolność, o którą ty tak mocno walczyłaś. Czy naprawdę chcesz czego ryzykować? To jest bardzo ważne pytanie w momencie, kiedy jeszcze jesteś przed tą decyzją, żeby nacisnąć przycisk wyślij mail, wiadomość, cokolwiek odpiszesz osobie toksycznej, która szuka z tobą kontaktu, to już może być pierwszy krok do tego, żeby mierzyć się z bólem, z tymi dawnymi ranami, żeby mieć to poczucie, że cofasz się w rozwoju do tego wyzdrowienia i uwolnienia się. I tutaj bardzo często, kiedy rozdrapujemy te rany, pojawia się taki mechanizm, że po pierwszej wiadomości osoby toksycznej ty znowu zaczynasz wchodzić w ten schemat analizowania tego związku. I zamiast się skupić na sobie, na swoim życiu, na swoim rozwoju, ty zaczynasz się zastanawiać, a może to ty popełniłeś jakiś błąd, a może to on miał rację, może nie dałam mu ostatniej szansy, na którą na pewno zasługiwał. I zaczynasz znowu w kółko analizować te szczegóły związku i mocno wchodzisz do tego świata. On już nic więcej nie musi robić. On jest zajęty swoim życiem, ale to twoja głowa na bazie tej nadziei, wspomnień, zacierających się tych wspomnień złych i takich kolorowych, dobrych wspomnień, których może być mało, ale w twojej głowie one wydają się naprawdę ogromne, to wszystko robi nam ta nasza głowa, te schematy, które mamy, I w ten sposób osoba toksyczna ma nad nami emocjonalną kontrolę. A więc tu wiesz, jaka jest perspektywa osoby toksycznej, dlaczego ona się odzywa, wiesz, jaka jest twoja perspektywa. A więc kluczowe jest to, żeby uświadomić sobie, jak zachować spokój, jak chronić samą siebie w takiej sytuacji. A więc pierwsza rzecz, musisz zrozumieć intencje toksycznej osoby. Pamiętaj, że ta osoba nie wraca do ciebie z żadnej miłości, tylko z potrzeby załatania dziury, z potrzeby kontroli, ucieczki od samotności. Ona chce po prostu odbudować swoje ego twoim kosztem. I pamiętaj, że ten powrót to jest tylko i wyłącznie gra emocjonalna, na której toksyk będzie zyskiwał, a ty zawsze stracisz. Kolejna rzecz, która pomoże ci się przed tym ochronić, to jest zrozumienie, że to nie tylko ciebie dotyka. Jest wiele osób. Myślę, że setki, jak nie więcej osób w tym momencie, nawet dziś będzie się mierzyć z tym, że jakaś osoba toksyczna z ich życia zapuka do ich drzwi, oczywiście mentalnie, metaforycznie, bo to może być wiadomość, S M S, informacja na Facebooku, ale wiele osób przerabia ten schemat i nie musisz czuć się osamotniona. To nie tylko się z tym mierzysz, dlatego dajcie znać w komentarzu, czy znacie ten schemat i wspierajmy tutaj się nawzajem, bo wiele osób doświadcza tego i nie wiedzą, jak sobie poradzić. Kolejna rzecz, nie odpowiadaj od razu. Jeżeli dostajesz wiadomość, telefon, nie reaguj impulsywnie, nie daj się wciągnąć w tą grę. Zastanów się, jaki może być najbardziej negatywny scenariusz tego, że odpowiesz tej osobie. I pamiętaj, że jeżeli czujesz taki wewnętrzny przymus, by odpowiedzieć na tego es em es-a czy na ten telefon, to już jest czerwona flaga. Jeżeli nie potrafisz się opanować, emocjonalnie i impulsywnie reagujesz, no to jest czerwona flaga, że jednak nie wyzwoliłaś się spod wpływu tej toksycznej osoby i coś trzeba z tym zrobić, bo inaczej ta osoba przejmie kontrolę nad twoimi emocjami. Kolejna rzecz. Przypomnij sobie powody rozstania. To nie jest tak, że to wszystko zniknęło. Zapisz sobie to na kartce w telefonie, dlaczego ta relacja się zakończyła. Bo gdy toksyk znowu wraca do twojego życia, trochę nasz mózg zachowuje się, jakby miał taką gąbkę magiczną, gdzie wszystko to, co złe, zaciera, koloryzuje to, co było dobre, nawet jeżeli tych chwil dobrych było mało, ale my musimy wymusić na sobie te wspomnienia złych chwil. Dlaczego zakończył się ten związek? Przecież te wszystkie powody nadal będą aktualne. On się nie zmienił. Ale czy ty chcesz znowu akceptować to, przez co, przez co tak bardzo cierpiałaś? Zastanów się nad tym. I chodzi tutaj o to, żeby zatrzymać swój naturalny sentyment.
Nie wspominaj tych wszystkich dobrych chwil. Na siłę wymuszaj wspominanie tych złych chwil. Zobacz ten schemat, który wielokrotnie wpędzał cię w płacz, w brak poczucia bezpieczeństwa. Uświadom sobie, co ty tak naprawdę przeżywałaś w tym związku. To są bardzo trudne momenty i dużo łatwiej nam o tych przyjemnych chwilach myśleć, natomiast te przyjemne chwile tylko i wyłącznie ułatwiają tą, to zadanie, które ma toksyk, żeby nas wciągnąć w tą swoją toksyczną grę. I kolejna rzecz, porozmawiaj z kimś. Przyjaciel, przyjaciółka, ktoś zaufany z twojej rodziny, może terapeuta czy psycholog. A jeszcze jeżeli to jest osoba, która zna twoją historię, która może ci pokazać z zewnątrz, jakie były powody tego rozstania, to może ci pomóc cię ochronić. Pamiętaj, że taki zewnętrzny bank wspomnień często bywa takim bardzo dobrym kołem ratunkowym. Kiedy rozmawiasz z przyjacielem czy z przyjaciółką i opowiada, że ten toksyk się odezwał, to niech ta osoba wstrząśnie trochę tobą i powie ci, pokaże ci, jak rozmawialiście jeszcze jakiś czas temu, jak płakałaś, jakie były trudne emocje, co mówiłaś o tej osobie toksycznej. Możliwe, że masz taką osobę, więc porozmawiaj z nią. A jeżeli nie masz, to może wróć, może masz jakieś zapiski, jakiś pamiętnik, jakieś rzeczy, które przelałaś na papier gdzieś w przeszłości, żeby przypomnieć sobie to, jak ty się czułaś. W ten sposób możesz ochronić samą siebie. Natomiast pamiętaj, chcę jeszcze raz to podkreślić. Nie czuj się osamotniona w tym, że toksyk akurat ciebie zaatakował i do ciebie się odezwał przed świętami. Codziennie będę teraz prawdopodobnie dostawał takie wiadomości, będę rozmawiał z takimi osobami, bo to jest po prostu taki czas. To jest czas, gdzie toksyk działa bardzo intensywnie, a ty musisz ochronić samą siebie. Dlatego daj znać w komentarzu, czy znasz takie historie, czy widzisz ten schemat, kiedy toksyk właśnie w takich trudnych chwilach odzywa się i kiedy wie, że ty jesteś trochę słabsza, kiedy masz ten sentyment, kiedy pojawia się ta złudna nadzieja. Dajcie znać w komentarzu, bo te komentarze będą ważne dla osób, które czują się osamotnione. Dziękuję Wam za te komentarze i życzę Wam dużo siły. Wiem, że to jest trudna sytuacja, ale wierzę w Was, że będziecie potrafili się ochronić przed tą toksyczną osobą, która ponownie chce namieszać w Waszym życiu.